Pogląd jest taki, że w ogóle nie powinniśmy żadnym cudzoziemcom dawać osiemset plus. Znaczy ten program jest skierowany dla Polaków. Po prostu państwo nie jest instytucją charytatywną. Ludzi, którzy cierpią niedostatek na całym świecie, jest naprawdę bardzo dużo. Wiele państw nie ma tego typu świadczenia, jakim jest osiemset plus i to wcale nie oznacza, że państwo polskie i polski podatnik ma się do tego dokładać. Jeśli ktoś tutaj przyjeżdża do pracy i chce tutaj pracować, proszę bardzo, może pracować, ale wtedy odprowadza, odprowadza normalnie podatki, nie jest to jego żadną łaską. Natomiast nie uważam, żeby powinien mieć dostęp do jakiegokolwiek świadczenia, świadczeń socjalnych, bo świadczenia socjalne są skierowane do polskich obywateli. I w tym, w tym zakresie mój pogląd jest dokładnie taki jak z hasła po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, które to zresztą hasło było pierwszy raz wykorzystane na konwencji Ruchu Narodowego jeszcze kilka lat temu. A i się bardzo cieszę, że zostało przejęte tutaj przez urzędującego prezydenta, dlatego, bo jest bardzo ważne, ponieważ ma bardzo jasną prawdę, którą zawartym w tym haśle, że państwo polskie musi dbać o polskich obywateli, a jeśli ktoś tutaj jest gościem, to jest tylko gościem. I e, oczywiście polska gościnność jest, ale nie ma tutaj tych samych praw, przywilejów, które są przypisane dla Polaków. Dlatego żadnego socjalu dla Ukraińców.